Jak to zrobić? Przedzwanianie przewodów, albo inaczej szukanie par. Przychodzisz do klienta, a tam wszystkie kable czarne. Albo masz trochę łatwiej, tak jak tutaj, gdzie instalacja jest już nowa i możemy wszystko łatwo rozróżnić. Ale nie wiemy, które żyły odchodzą nam na lampę. Specjalnie wybrałem włącznik z jedną lampą, żeby było prościej wszystko wytłumaczyć. A przedzwanianie przewodów będzie nam potrzebne wówczas, gdy na przykład mamy jedną podwójną puszkę, cztery klawisze i każda lampa ma przypisany konkretny przewód, bo takie jest życzenie klienta. Przewody można przedzwaniać w stanie beznapięciowym, czyli prościej mówiąc w momencie, kiedy masz wyłączony prąd, spuszczone bezpieczniki. Ja będę tutaj pracować pod napięciem. Raz, bo umiem, dwa, bo chcę Ci coś pokazać bardziej przejrzyście. Pamiętaj, prąd to nie zabawa, prąd zabija. Albo tego nie rób, albo wezwij elektryka. Ok, na początku obieramy, przygotowujemy przewody. Przewody przygotuj już pod późniejsze wagowanie, żeby drugi raz nie robić tego samego. Pamiętaj, żeby obrać z jednej i z drugiej strony, czyli te przy suficie i te w puszce. Zaczniemy od znalezienia przewodu zasilającego, czyli tego, w którym pojawia się nam napięcie. Już widzimy, że lewa czarna żyła jest pod napięciem, a prawa jest pusta. Następnie znajdujemy zero i przewód ochronny P E. Możemy już śmiało stwierdzić, że trzy żyły od lewej strony to nasze żyły zasilania. Dodatkowym potwierdzeniem jest wskazanie miernika o ciągłości między żyłą N a P E. Skoro wiemy już, na której żyle mamy fazę, sprawdźmy pozostałe trzy żyły, czy są puste, czy przenoszą może zero, a może jakąś inną fazę. Brak wskazania miernika sugeruje nam, że przewód jest pusty, czyli do niczego nie jest podłączony. Zatem upewnijmy się teraz na tysiąc procent. Na drugi koniec przewodu, czyli ten przy suficie, zakładamy szybkozłączkę, a do szybkozłączki wsadzamy jeden z bagnetów naszego miernika. W ten sposób będziemy sprawdzali ciągłość żyły niebieskiej, naszego zera do lampy. Jeżeli nie posiadasz takiego miernika dwubiegunowego jak ja, możesz do tej czynności użyć multimetru. Wówczas ustawiasz multimetr w funkcję testu diody, testu ciągłości. Sprawdźmy w ten sam sposób żyłę czarną do lampy. Czy jest ciągłość między sufitem a puszką. Istnieje również druga metoda przedzwaniania przewodów. Na przykład gdy do punktu świetlnego tam gdzieś na suficie masz bardzo daleko. Jest to na przykład jakiś domek jednorodzinny, lampa na klatce schodowej, a włącznik na samym dole. Możesz rozwinąć przewód z krążka, podłączyć go przy lampie i przyciągnąć sobie do włącznika. Ale żeby nie rozwijać zbędnie przewodu, sprawdzamy sobie na przykład czarną i żółto-zieloną żyłę, czy jest przejście. Jeżeli nie ma przejścia, wówczas przy lampie czarną i żółto-zieloną żyłę łączymy szybko z łączką. W ten sposób połączone żyły przy włączniku powinny nam zadzwonić.
Przypomnę tylko, że wykonujemy to w stanie beznapięciowym. No, trochę słabo, jakbyś podłączył szybko złączkę do czarnego i żółto-zielonego, bez spuszczania bezpieczników. Kliknąłeś dzwoneczek i inne takie tam?